Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować najprostsze danie w kuchni azjatyckiej. Będzie to przepyszny, chrupiący i soczysty kurczak z dodatkiem sosu słodkie chili. Mamy też tu bardzo dużo fantastycznych warzyw, do tego trochę ryżu i to danie jest naprawdę mega i to mega bardzo szybkie. Zaraz pokażę Wam, jakie składniki będą do tego potrzebne oraz jak przygotować takiego kurczaka w domu. Jesteście gotowi? To zapraszam na przepis. Zaczynamy od warzyw. Jakie warzywa ja sobie tutaj będę dzisiaj wykorzystywał? Moi drodzy, takie trzy bardzo proste warzywa. Nie chcę tutaj komplikować tego przepisu, więc postanowiłem, że użyję prostych warzyw, takie jakie każdy ma gdzieś tam w domu w lodówce. Mamy paprykę i wszystko sobie kroję w kosteczkę. Tak, w taką. Hop, proszę bardzo. Możecie do tego przepisu użyć przeróżnych warzyw. Możecie dodać trochę brokuła, możecie dodać jakieś fasolki, jeżeli macie. Możecie użyć też nawet kapustę pekińską albo zwykłą kapustę. Zwyczajnie pokroicie sobie ją tylko w paseczki i już macie gotowe warzywa. Jakie warzywa użyjecie, to tylko i wyłącznie zależy od Was. Ja tutaj używam naprawdę bardzo prostych warzyw, bo chcę Wam pokazać, że da się zrobić proste jedzenie w domu. Tu ma być kolorowo. Sos jest taki pomarańczowy, więc te wszystkie warzywa kolorystycznie będą pasować do tego. I zobaczcie, ja tutaj naprawdę nie używam całej cebuli, nie używam y, całej papryki, bo jest mi ona po prostu niepotrzebna. O, i czerwona cebula fajnie się sprawdzi w tym przepisie, bo nada takiego koloru, ale też możecie oczywiście zamienić i użyć sobie białej cebuli do tego. I to wszystkie warzywa, jakie dzisiaj będę y, tak naprawdę komponował z naszym kurczakiem. Teraz przejdźmy do zamarynowania naszego kurczaka. Imbir, świeży imbir. Tutaj jest naprawdę mnóstwo smaku. Ile potrzebuję? No tak półtorej centymetra imbiru. Tu jest naprawdę bardzo dużo smaku. Imbir jest taki cytrynowy, więc on fajnie naprawdę komponuje się z naszym kurczakiem. Będzie tutaj pikantnie i on też nam to lekko zaostrzy. I co jeszcze tutaj dodajemy? A, dodam czosnek, dwa ząbki czosnku. Tak naprawdę to też sobie tylko muszę posiekać. Spójrzcie, jak to siekam. Imbir kroję w takie paski, a następnie w słupki.
Możemy też go posiekać w całości, ale ja lubię takie słupki, jak one latają gdzieś pomiędzy tym jedzeniem. Ten imbir później nam zmięknie podczas smażenia na patelni. I co się stanie? Będzie gdzieś tam wyczuwalny bardziej. A jeżeli chodzi o czosnek, to tylko i wyłącznie w takie plasterki. Dwa ząbki czosnku. Oczywiście możecie dać więcej. Jeżeli lubicie pikantne jedzenie, to możecie też dodać więcej świeżego chili. No tak, jak kto lubi. I tak naprawdę, moi drodzy, większość rzeczy mamy już za sobą. Teraz tylko przyszedł czas na kurczaka. Ja sobie posprzątam i pokażę Wam, jak go przygotować. Już mam posprzątane, więc przejdźmy do naszego kurczaka. Ja tutaj mam jedną pierś z kurczaka. Obetnę sobie tylko te żyłki, które tutaj gdzieś są. One są niepotrzebne. I co robimy z tym kurczakiem? Kroimy go w kostkę, ale w taką większą kostkę. Ona ma być taka, o, dość duża. I teraz tak. W kuchni azjatyckiej różnie kroi się kurczaka. Na przykład w kuchni tajskiej nie zobaczycie kurczaka pokrojonego w kosteczkę. Oj nie. Oni kroją tylko i wyłącznie w paseczki. Żadnej kostki tam nigdy nie uświadczycie. W Wietnamie to samo. Ale jeżeli chodzi o Chiny, to w Chinach tylko i wyłącznie kroimy kurczaka w kosteczkę. I tego kurczaka musimy sobie teraz zamarynować. Marynata jest bardzo i to bardzo prosta. Nie ma tutaj nic innego. Słuchajcie, sól. Musimy go dobrze opruszyć solą, bo w tym momencie on się zamarynuje i ta sól przejdzie do środka tego kurczaka. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, no to niestety biada i biada, bo później zamkniemy tego kurczaka i do tego kurczaka już żadna sól nie wejdzie, więc może jeszcze trochę soli dodam tutaj. I teraz tak, biorę sobie mąkę. Jest to tak naprawdę, to nie jest mąka, to jest skrobia kukurydziana. To jest zupełnie co innego niż mąka kukurydziana. To jest mazeina. Skrobia kukurydziana, tak jak skrobia nasza ziemniaczana, ma właściwości zagęszczające. Dzięki temu, że ja, ja zamarynuję tego kurczaka w tej skrobi, skrobi kukurydzianej, powtarzam, to będę miał niesamowitego, chrupiącego kurczaka i soczystego w środku. I teraz nasuwa się jedno podstawowe pytanie. Czy można użyć skrobi ziemniaczanej zamiast skrobi kukurydzianej? Nie, nie można. Nie można, nie można. Oni, Chińczycy, mają swoje przepisy. Oni tego używają i naprawdę mówię Wam, jeżeli chcecie mieć takiego dobrego kurczaka, to musicie użyć skrobi kukurydzianej. To nie jest drogi interes. Kilogram kosztuje około dziesięć do dwunastu złotych i starcza na bardzo, bardzo długo. Jedynym problemem jest to, że najlepiej za, y, zamówić to przez internet albo poszukać w jakimś sklepie ze zdrową żywnością. Oni tam takie rzeczy mają.
Więc musicie, czasami na stoiskach w marketach też są takie sklepy. Jeżeli zobaczycie gdzieś, gdzie mają produkty ekologiczne, bio albo z całego świata, to dostaniecie taką skrobię i ona starcza naprawdę na bardzo, bardzo długo. Teraz muszę tylko obtoczyć tego kurczaka w tej skrobi. Hop. Możecie użyć palców i dłoni, ale ja niestety nie lubię dotyku tej skrobi. Dla Was się poświęcam, moi drodzy. Możecie też to do woreczka wrzucić, to też jest fajny patent. Dobra, i co robię w tym momencie? Muszę go odstawić na jakieś dziesięć minut, bo on teraz wchłonie tą skrobię kukurydzianą i dzięki temu będzie jeszcze bardziej chrupiący. Ponadto nagrzewam sobie olej i będę to smażyć. Moi drodzy, mówiłem, że to będzie bardzo szybki przepis, więc teraz możemy przejść do smażenia naszego kurczaka. Smażymy go dwukrotnie. Na początek w nie tak wysokiej temperaturze. Temperatura na początek powinna mieć około sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza, nie więcej. I smażymy go. Wrzucamy go, niech on się podsmaży, on zaraz wypłynie. A w międzyczasie ja sobie tutaj nagrzewam patelnię. Jest to wok. I ten wok, moi drodzy, musicie bardzo dobrze rozgrzać. Pamiętajcie, żeby go zaimpregnować. Jeżeli nie macie takiej patelni w domu, jeżeli nie macie gazu, możecie to zrobić też na zwykłej patelni, tylko pamiętajcie, żeby rozgrzać ją bardzo i to bardzo mocno. Kurczak jest już lekko podsmażony. Pamiętajcie, że on nigdy nie będzie taki złocisty, bo skrobia kukurydziana nie ma takich właściwości. On musi być tylko chrupiący i tyle. Dobra, wyciągamy go. I co teraz robię? Nagrzewam, rozgrzewam mocniej olej. Temperatura tutaj powinna wahać się pomiędzy sto osiemdziesiąt a sto dziewięćdziesiąt stopni. I nagrzewam mojego woka. Więc jak to wszystko będzie nagrzane, to musimy tylko połączyć te wszystkie składniki ze sobą. Olej mam już nagrzany bardzo i to bardzo. Więc wrzucamy na ostatni, na ostatni moment. Tutaj chodzi o to, żeby ten kurczak dostał jak najwięcej chrupkości. I teraz na mojego woka, na tą patelnię tutaj, wlewam sobie olej, rozprowadzam go, podkręcam ogień, bo co jest najważniejsze, tak jak Wam mówiłem, najważniejsza jest temperatura, bo to jedzenie ma dostać oddechu woka, czyli ma mieć takiego ducha azjatyckiego. Jeżeli nie ma temperatury, to tego ducha nie będziecie mieli i nigdy go nie dostaniecie. To się nazywa wok hei tak naprawdę. Spra- sprawdźmy tego kurczaka jeszcze chwilę, bo on musi być bardzo i to bardzo chrupiący, więc ta temperatura musi się tutaj podnieść. I widzicie, wok dymi. Więc co robimy? Wrzucamy na niego te wszystkie warzywa. O tak! I tutaj się zaczyna dziać.
Przemieszajmy. Hop. Wszystkie warzywa, które tutaj są. Możemy sobie tego użyć. I uwaga, warzyw do kuchni azjatyckiej nie dusimy. To nie jest danie duszone, tak jak w naszej kuchni, tylko to jest danie szybko smażone. Ta temperatura inaczej się rozchodzi i nie możemy pozwolić na to, żeby te warzywa były y, uduszone. One muszą być chrupiące z zewnątrz i soczyste w środku. Warzywa mamy fajnie podsmażone. Kurczak też już jest chrupiący, więc z tego kurczaka wyciągamy i wrzucamy go bezpośrednio na patelnię. Hop. Tak to ma wyglądać. Pięknie. Pomieszajmy te wszystkie warzywa. Zobaczmy, co tutaj się stało. One widać, że się fajnie zarumieniły. Mm. I teraz dodajemy sos słodki chili i mieszamy to wszystko razem. Niech się to smaży. Tylko nie za długo, pamiętajcie, bo to nie o to chodzi. I teraz na sam koniec biorę sobie zieloną cebulkę, którą siekam, ale też niezbyt mocno. I moje danie jest już gotowe. Poczekajmy, niech się tylko zredukuje. Niech ten sos będzie taki gęsty, niech on oplecie tego kurczaka, który tutaj jest. I będziemy wykładać. Na samym końcu ja sobie dodam odrobinę sosu sojowego. To jest jasny sos sojowy, tutaj nie ma tego dużo. Hop. No już koniec butelki jest tak naprawdę. Dobra, i możemy wykładać naszego kurczaka. Wykładamy. Słuchajcie, ja tutaj mam ryż, więc podamy to danie z ryżem. Lekko go ubiję. Spójrzcie, jaki fajny. To jest prawdziwy ryż azjatycki. Jest to ryż jaśminowy. I teraz do mojego dania dodaję trochę zielonej cebulki. Dodaję też trochę prażonego sezamu. Mieszam to wszystko, ściągam z ognia i danie macie gotowe. No wygląda przepięknie. Ten kurczak to jest niesamowita sprawa. Mm, spójrzcie, jak to wygląda. No przefantastycznie. Wystarczy tylko kilka chwil. Jest to szybkie, proste danie. No a jak ono wygląda, to jest coś naprawdę niesamowitego. Na samą górę ja dodaję sobie tylko trochę zielonej cebulki i tak naprawdę to wszystko. Możecie jeszcze dodać, jeżeli macie, tak jak ja, limonkę macie, to dodajcie limonki. Jeżeli nie macie limonki, dodajcie soku z cytryny. Naprawdę to Wam zmieni smak tego dania. I tak wygląda mój kurczak w sosie słodkim chili. Dziękuję Wam bardzo, życzę smacznego i po więcej przepisów zapraszam na Kocham Gotować. Do zobaczenia. A Wy zostawcie łapkę w górę za tego przepysznego kurczaka.